Dzień dobry. Nie odzywałem się przez kilka dni, bo cóż, niestety musiałem fu, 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 pojechać sobie do Stegny znowu. Znowu jestem tutaj, w tym samym hotelu. I jutro z samego rana sobie jeszcze prawdopodobnie zostanę na jeden dzień. Dzisiaj byłem w Mikoszewie i jak się wejdzie po pas w wodę, to podobno są śmieci z bursztynem jeszcze. Tylko że tam tyle ludzi jest, że to aż po prostu szok. To niesamowite wprost. Ja też dzisiaj chciałem, ale znowu nie mogłem. No praca. Ja mam swojego kompa firmowego, tam z tyłu gdzieś leży. I pff, dzisiaj pracowałem z hotelu. Bardzo mocno, przez cały dzień. I nawet nie mogłem tyłka ruszyć. Gdzieś tak koło osiemnastej dopiero się przejechałem do tego całego Mikoszewa, ale tam dużo ludzi jest. Naprawdę jest od cholery ludzi. Naprawdę od cholery ludzi. Po prostu szok. Całe ekipy przyjeżdżają. Strasznie. Po prostu. A niech się nie garnie do książek nawet. Jestem zmęczony. Cały czas w woderach człowiek siedział. Tam. Dużo sobie nałaziłem się. Jest fajnie generalnie. Warunki ciężkie, śnieg cały czas walił po oczach. Sztorm był super, naprawdę fajny. Strasznie dużo śmiecia, tylko w Stegnie zero śmiecia. Znaczy, w Stegnie właśnie było dużo śmiecia, ale zero bursztynu. Dzisiaj rano od czwartej do szóstej sobie przeszedłem, nie wiem, trzy kilometry w jedną, trzy kilometry w, dru- w drugą, ale nic, zero. Po prostu horror. A tak to cała Polska do Mikoszewa, do Mikoszewa. Nie wiem, tam plaża jest tak wydeptana jak po prostu kru- krupówki. Uff. No i człowiek tak pojechał znowu. Niby miałem na dwa dni, do jutra, nie? Jutro miałem wracać, ale... Ale chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. Trzeba troszeczkę szczęściu pomóc, bo to kurde... Wziąć wodery, wejść do wody i ściągnąć trochę tego śmiecia na plażę. No i obejrzeć, wyciągnąć. Mój urobek jest malutki, naprawdę malutki. Plaża jest tak wyczyszczona, muh, po prostu nic, nic się nie świeci.
Tam ludzie na skuterach normalnie jeżdżą, nie? Całe ekipy, takie gangi. Uff, dobra. Dzisiaj też nie, w nic mi się nie chce grać, po prostu dzień świstaka. Jutro też mam nadzieję, tylko że jutro mam nadzieję, że będzie taki dzień, że sobie wejdę w wodery, pojadę tam i sobie wejdę do wody i sobie będę przez cały calusi dzień siedział w wodzie, wyciągał ten śmieć i będzie fajnie. Oczywiście jak będzie sukces, to zdam relację, nie? Bo tak chwalić się tym, jakimiś zdobyczami, to na razie nie ma żadnych. Tam chyba większość, nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi to właśnie przyjeżdża, tak? Nie wiem. Tak samo jak gorączka złota, nie? Że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi albo foreksy, zakłady bukmacherskie i tak dalej, nie? Tak zwane złoto głupców. To po prostu wszyscy zaślepieni. Ale przynajmniej człowiek siedzi na... Właśnie, właśnie to nie siedzi na tyłku, tylko sobie siedzi na świeżym powietrzu. Jest fajne, zimne powietrze. No i jest super. Generalnie bardzo fajnie. Dobra ludzie, jestem wykończony tym całym wszystkim. No i jak jutro uda mi się jakieś sukcesy odnieść, to na pewno, na pewno dam znać. A tymczasem się żegnam i życzę wam miłego piątkowego wieczorku. Na razie, heja.